Roblox, Roblox.
Ale teraz chciałbym przedstawić wam wyjątkową okazję. BUFF Game. BUFF to aplikacja z ponad czterema milionami użytkowników, która pozwala wygrywać nagrody, takie jak konta Minecraft, darmowe Robuxy, karty podarunkowe do Google Play. Między innymi podczas grania w ulubione gry, takie jak Minecraft, League of Legends, Waleczny lub Roblox. Wystarczy pobrać aplikację za darmo i pozostawić ją otwartą podczas gry, a w ten sposób otrzymasz wspaniałe nagrody. Tak, to jest dosłownie takie proste. A najlepsze jest to, że nie zabiera zasobów, ani nie spowalnia systemu, po prostu zostawiasz go. Ale teraz chciałbym przedstawić wam wyjątkową okazję. BUFF Game. BUFF to aplikacja z włączonej, nie wpłynie to na twoje gry. Ponadto, jeśli pobierzesz aplikację teraz i skomentujesz już ją pobrałem plus twoja nazwa użytkownika w aplikacji, BUFF da ci trzydzieści punktów i dziesięć kont premium w aplikacji. Więc na co czekasz? Pobierz BUFF już teraz i zacznij zarabiać.